Siema, zostawcie suba, łapkę w górę, oczywiście dzwoneczek, żeby nie przegapić następnego filmu z tej serii na kanale. Dlaczego mam drewno? Dlatego mam drewno, że właśnie przed chwilą przylazł tu ktoś, kto mi wszystko zepsuł. Ciekawe, czy można coś z tego zrobić. Nie, nie można. Dobra. Więc dotarliśmy ze spawnu, który jest tam, o, gdzieś. W sensie tam dalej, nie tu, tylko tam, o, dalej. Dotarliśmy na sielankowy biom. Myślę, że zapiszę sekordy. Zróbmy sobie crafting. I trzeba by zrobić łódkę, bo tam widzę fajniejsze tereny. A lepsze tereny to lepsza przygoda. Więc płyniemy tam. Patrzcie, jak teraz śmiesznie ruszam wiosłami. Patrzcie się. Jak, jak śmiesznie mi się wiosła ruszają, a teraz? Już normalnie. A teraz? Znowu. Kordy mam zapisane. Hmm, ej, ładne to jest miejsce. Hmm. Dobra, moja łódka gdzieś tu powinna być. No jest. Jak widać, jestem obywatelem jasnego drewna. To jest z tego, co mi się wydaje, zimny ocean, albo się mylę. No właśnie, cold ocean. Czyli zimny, jak ktoś nie cold, to zimny. Cold. Czy to jest śnieg? Nie, to tylko piasek. Jak widzicie, płynę tym... Jak widzicie, płynę tym śmiesznym wiosłowaniem. Więc ahoj, przygodo! Chociaż myślę, że tak w sumie to... A nie, może tam będzie jakieś drewno.
Ej, mnie ciekawi, czy w Minecrafcie zawsze wszystkie morza i oceany są na tej samej wysokości. No i rzeki oczywiście i jeziora. Dobra, od razu mamy cukrę trzcinową. Dobra. Zbierzmy kaktusy, bo jak wiecie, kaktusy są dość trudne do zdobycia i się przydają. Można z nich zrobić w końcu jasnozielony barwnik i tylko z nich. A więc płyńmy. No płyń. Tak ogólnie to ta seria to jest nowa seria, jak zresztą widzicie. Tu widzę wrak statku. Nie wiem, czy ma sens do niego nurkować. No ale może jak już w końcu płyniemy. Włączmy sobie F pięć. Dobra. Będziemy zaraz idealnie nad tym statkiem. Ło, jeszcze nie widziałam. No widziałam może lepiej nawet zachowane statki, ale wy może nie, więc... O kurde. Wiem, że klątwa uwiązania się nie przyda za bardzo, ale... Dobra, płyń, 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 płyń. Szybko! <clears throat> Dobrze. Nie mamy zamiaru stąd odpływać oczywiście. Jak wiecie przecież, to nie ma sensu zbytniego. Czyli tu już nic nie ma, dobrze rozumiem? Mam na pewno podejrzaną potrawkę, która na pewno jest podejrzana. Zebrałem już chyba wszystko, to spoko. Wszystko? Wszystko. Nie, tu coś musi być jeszcze. To jest niemożliwe, żeby to... Albo możliwe, tak w sumie. Jestem ciekaw, co mi da ta potrawka. O nie, weakness. <clears throat> My mamy płynąć tam.
Nie wiem, czy to wyspa? Na pewno widzę brzozy. Tu brzoza, tu dęby. No ale to widać z kilometra, że to brzoza. W ogóle nie wiem, czy wiedzieliście, że jedna kratka w Minecrafcie to jeden metr kwadratowy, czyli można, czyli można mierzyć odległości w Minecrafcie kilometrami, metrami, centymetrami to już raczej nie. Ej, mamy tą podwodną świątynię i super słodziutką wysepkę. O wow, wow, jakie to urocze. Ej, czy to był, czy to były glowing squidy? Czy to były glowing squidy? Ja tu widziałem dobrze. Nie, to mi się musiało przewidzieć. Gram już na tej wersji, na której one są, ale co mi się nie wydaje. Bym mógł mieć takie szczęście. Dobra, raczej nie. Musiałam się przewidzieć. Będę musiał sobie później na nagraniu zobaczyć. Ui, dobra. Zostajemy więc na tej malutkiej, słodziutkiej, uroczej wysepce. Węgiel mam stamtąd, więc przydałoby się oświetlić jako tako tą wysepkę. A no wiem, że dużo mi z tego pochodni, z tych pochodni z tego wyjdzie. Dobra. Trzeba porozświetlać. Ej, gdyby to był jeszcze ul na tej wyspie, to już bym był tak ucieszony. W sensie nie mówię, że się nie cieszę z tej wyspy, bo jest super. Ona jest łatwa do oświetlenia, bo jest takim paseczkiem tak właściwie tylko. Więc oświetlić ją jest łatwo w miarę. Dobra. Więc mamy już pochodnie, oświetloną wyspę. Dobra, idealnie mi wyszły praktycznie wszystkie pochodnie. No, patyków już mam... Jeszcze mam dużo tak w sumie patyków. Hmm. Posadzę sobie tutaj krzak róży, będzie weselej oczywiście. To będzie Franek. Mhm, tak. Już oszalałem. Pierwszy dzień bycia rozbitkiem, chociaż właściwie sam tu przypłynąłem i już nazywam kwiaty. No, to dla mnie norma. Dla mnie, powtarzam, nie dla was. Jeśli wy macie takie objawy, to najprędzej zgłoście się do lekarza. Ej, nie powinno się jakoś dać odpatykować patyków, żeby były znowu deskami? Mi by się to przydało teraz. Z tego co widzę, nie. Wow. Urocza ta wyspa.
Mamy przynajmniej marchewki. To już jest coś. Dobra. Tak, co ja robię? Jestem jakiś popierniczony? No nie wiem. Zróbmy dwie może skrzynki, to się bardziej przyda już. Lepiej. Dobra. Teraz mam pełne ręce roboty. Trzeba zasadzić jedzenie, żeby wyrosło, żebym nie zdechł z głodu. Po... Ustawiać kaktusy. Oczywiście spawn pointa chyba nie ma, nie? No właśnie. Więc będę musiał się po prostu pilnować. Dobra. Czekajcie. Najpierw przyspieszmy sobie random tick speeda, bo mi jest potrzebny większy. Dobra, niech wyrasta wszystko tutaj ślicznie. Kaktusy, marcheweczki. Genialnie. Mhm. I teraz tak. Co ja robię? Naprawdę. Sorry, że cheatuję, ale naprawdę nie chciałbym stracić tej wyspy. Jeszcze game rule. Żebym nie wpadł gdzieś do wody. Spawn radius zero. Żebym się zrespił dokładnie w tym miejscu, gdzie jestem teraz. Genialnie. Już mamy jedzenie. Super. Dobra, tu dalszy ciąg farmy. I nie, za, w sumie to się zastanawiam, czy by nie popłynąć tak w sumie dalej na tajgę. Bo na... O kurde, już jestem bliski śmierci, bo na tajdze w końcu są jagody, a jagody też są przydatne do życia. Trzeba zjeść właśnie te marchewki. Dość pożywne.
Dobra. Skórzana czapka z klątwą uwiązania. Hmm. Nie wiem, czy chciałbym mieć klątwę uwiązania, ale ochronę przed pociskami to już jak najbardziej. Mamy też T N T. Hmm. I tak w sumie to możemy zobaczyć, czy nie możemy zrobić jeszcze jednego T N T. Jak się robiło T N T? T N T, zobaczmy, to się, czy się, to się albo robiło tak, albo w ten drugi sposób. Nie, czyli na odwrót. Co? Nie wiem, co ja zrobiłem, ale po prostu mam za mało strochu pszczelniczego i mi brakuje. Dobra, ale to już nie jest moja wina. O! Kiedyś były tu owce, jak miło. Przynajmniej będę mógł zrobić łóżko i mam darmowy drop z owiec. O, mamy żółwiki i pająki. I szkieleciki. Ej, w sumie to się zastanawiam, czy nie zrobić by scoreboarda players at... Nie. Players at J S L Imagine. A nie, to czekaj. Jak to będzie się nazywało? Śmier... Nie da się. Śmierci. Śmierci. Co? Nie wiem, o co chodzi. Dobra, chwila. Players. Set? To set? Dobra, czekaj. Scoreboarda damy. Ja nie wiem, o co chodzi. Jak go nazwiemy? No, śmierci. Co mu damy? Niech będzie... O, dobra, scoreboard śmierci. Aha, dobra. To teraz scoreboard set. Aha, niedokończone. Nie będzie. Add. A play... A, hmm. Dobra, nie wiem w sumie, jak się robi scoreboarda, bo już nie pamiętam. Operation? Może?
Dobra, nie teraz, później po odcinku to zrobię. Ale ogólnie to się da też sprawdzić w statystykach. Więc to później możemy zobaczyć, ile mam tu zgonów na tym świecie. No i no słyszeliście może, jak się mi myszka rozłączyła i włączyła z powrotem. Dobra, drewniany mieczyk, no ale lepsze to niż nic. Trzeba by było zrobić ekspiarkę. O, jak miło. Dobra. O, wilełki, wilkełki tu są. Jak miło. To dlatego tu nie ma owiec, a był dropy z owiec. Dobra, przynajmniej już wiem dlaczego. Au. Au. A sio wypadł, gnojarzu. Sio, sio, nie. Dobre stworki, dobre, niedobre, złe stworki. Chwila. Jaju, załóż som, tą swoją czapkę. Nic niby ci to nie daje, no ale jednak. Kość, o dobra. Teraz będą siebie naparzać, a ja się mogę w spokoju zająć tymi gnojakami. Spoko, one raczej jeden zaraz któregoś zabije, bo jeden miał mniej życia. Co? Ej, z wędką koleś? Tacy są rzadcy dość, oni w ogóle jak trzymają coś, to są dosyć rzadcy. Tacy co? A, a, ej, ja nie chcę umarnąć, ja nie chcę umarnąć. Pomocy, sorry, że mi się tak język plącze, ale ja nie chcę, ja nie chcę, ja nie chcę wypaść, sio, a, sio, si, psik. Niedobre. Si, sio, si, sia, sie, si, sia, si, si, sia, si, sia, si, sia, si, sia, si, sia, si, si. Lecimy do bezpiecznej ostoi. Ale oni mnie gonią! O kurde, bele. Muszę się zabudować T N T. I piaskiem. Mam nadzieję, że nie, wydup nie wydupnie tu jakiś creeper zaraz. O, dobra, nic nie widać. Tak, nie wiem, po co to robię. Dobra, chyba poszli. Gdzie jest ten wilkeł? Przydałoby się mieć tego wilkeła, żeby mnie bronił, bo to już nie są żarty. To jest już walka.
Jaki miły gnojarzyk. O nie, nie, nie. O nie, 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 nie. Wypadł. Wiem, że to będzie trwało z miliard lat, zanim go tak utukę. Sorry. Zafiksował się. A! A! Naparzać! A! Boję się, boję się, boję się, boję, boję się, boję się. A! Super. Przynajmniej wiem, gdzie to. Dobra. Dobra. Mamy te kości. Mamy teraz więcej kości, czy nie? Tylko mi się wydawało. Dobra. Teraz oni będą na szczęście osłabieni. Co nie znaczy, że będą słabi. Wiem właśnie to właściwie to znaczy. Dobra, sorry motyko, sorry motyko, sorry motyko. Dobra. Ale poczekajcie sekundkę. Dobra. Tak w sumie to już na dzisiaj to by było tyle. Bo odcinek, odcinki nam trwają praktycznie same dwadzieścia minut, więc... O dobra, jeszcze są kości i jest pies, jest pies, jest pies, jest pies, błagam, oby się oswoić. Oj, wracaj! Jest! Mamy piesa! Dobra. Bić go! Dobra, piesa. Siad. Dobra, kończymy na tym, że dzisiaj mamy pieseła. Ja się z wami serdecznie żegnam. Koniecznie pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i łapce w górę, bo zbieram na fajne zwierzę, który, które będzie mi towarzyszyło w odcinkach i sądzę, że się wam spodoba. Ale najpierw, ale najpierw musicie zostawić tyle subów i łapek w górę, ile się da. Żebym po prostu mógł dalej rozwijać kanał, bo jak nie zostawiacie subów ani łapek w górę, to mi się nie chce już nagrywać filmów, tak szczerze. Naprawdę. Więc dobra. Miłego dnia, pamiętajcie koniecznie o subskrypcji, łapce w górze, dzwoneczku i pa!